Wszyscy cicho! Idziemy, odetniemy ich przy skarbcu.
Super!
To nie wygląda świetnie.
Kolejny niezwykle prosty plan Strażników Galaktyki.
Trzeba było sprzedać Draxa. Hellbender niemal błagała, żeby kupić noc w tym wielkim gamonie.
Mój dar nie jest na sprzedaż. Szkodnik jest nam winny dwanaście tysięcy jednostek.
Dwanaście? Jak doliczyłeś dwunastu?
Na podstawie mojej rosnącej frustracji.
Odetchnijcie głęboko, bo jesteśmy na miejscu. Obiecany skarbiec.
I olbrzymie zamknięte drzwi. Uwaga! Zasadzka!
Tak! Bierzemy ich w zasadzkę!
Za mną, za mną!
To mi przypomina sakarańską arenę walk.
Powtarzaj to sobie, jeśli ci to pomaga!
Wydostanie się stąd będzie koszmarem!
To nie jest koszmar, jesteśmy w pełni wybudzeni. Zwiększam twój dług o pięćdziesiąt jednostek, Gryzoniu.
Podoba mi się ta gra, tak trzymaj, Drax!
Zaatakuj tym olbrzymie!
Leć, ścierwo!
Nieźle! Cienias nie miał z tobą szans!
Właśnie dlatego trzeba było sprzedać Groota.
Muszę się niechętnie zgodzić.
To teraz widzę. Poużywam sobie.
Co teraz, Peterze? Przyszła śmierć!
Mówiłem wam, Blurwa, że wiem, co robię!
To my wiedzieliśmy, co robimy. Ty wszystko zepsułeś.
To mi przypomina sakarańską arenę walk.
Powtarzaj to sobie, jeśli ci to pomaga!
Mamy coś do pokrojenia!
A tego
Mogła okazać mi więcej szacunku!
trzeba pokazać Shuri, co to cierpienie.
Nie mogę uwierzyć, że się nam udało!
Rozejrzyj się, Peterze Quillu. Jesteśmy tu.
Bomby!
Właśnie dlatego trzeba było sprzedać Groota.
To nie była moja najlepsza decyzja! Może jednak uda nam się uratować tę misję!
Te drzwi wciąż są zamknięte.
Okej, czysto. Do dzieła, Rocket.
Pośpiesz się!
Oczywiście, żaden zamek po tej stronie Zandaru mi się nie oprze.
Każda dodatkowa minuta powiększa twój dług.
Zluzuj gacie, nie pogania się geniusza.
Piekielnicy do głównego skarbca!
No dobra, pośpieszę się i może się uda.
Siły Lady Hellbender są coraz bardziej natarczywe.
Ja, miesiąc miodowy dobiegł końca! Jak ci tam idzie, Rocket?
Mądry pytasz, Quill, co u ciebie? Ja tu próbuję się uratować.
Ile ci to jeszcze zajmie?
Tyle, ile będzie trzeba. Zapatać mi o...
Czemu on jest tak silny?
Tego nie wiem, ale trzeba go obrać za priorytet.
Boli?
To twój koniec!
Jak długo jeszcze mamy odpierać tych gości?
Nie poganiaj!
Jak długo jeszcze mam się tym zajmować?
Nie zdejmujcie butów! Żartuję wam!
Ostrzom kończy się wigor.
Więc zacznij kopać!
Nowy oddział psiarni Hellbender!
To do piekła z nimi!
Na równe kosteczki!
Dokładnie!
Na nich! Opór! Siły Lady Hellbender są coraz bardziej natarczywe.
Jeszcze tylko trochę!
Piekielnika już nie styka! Trzymaj grób! Ciągle nadchodzą nowi!
Dziwi cię to?
Lurba!
Nie rezygnuj! Potrzeba przestrzeni, Groot!
Ostatnie słowa? Pozwoliliśmy, by zagonili nas stąd!
Wywalczyliśmy wejście, wywalczymy wyjście!
Ostrzom kończy się wigor.
Mi kończy się cierpliwość!
Ej, hop! E, wystarczy. Ruszać dupska, bo wam je zeżrą!
Zdołasz się tam wcisnąć, Groot? Drax, drzwi!
Widzisz, nic się...
Ty!
Gamora, nie zabijamy naszych!
Po co?
Masz to wyraźnie w kontrakcie!
Ja niczego nie podpisywałem.
Jest nieobliczalny, Peter.
Ha! Mówi to najbardziej poszukiwana kobieta.
I niebezpieczna.
To to samo. A może trochę wdzięczności?
Że prawie nas zabiłeś?
Że przyprowadziłem nas do najgorszego skarbca w Wielkim Obłoku Magellana? Mówiłeś, że tu jest skarb!
Bo czaszka Gilarona to skarb!
Skarby są coś warte.
Ej! Potrzebny jest plan!
Zgoda, ręce mi się już trochę zmęczyły.
Dasz radę, Drax. Gamora, Krygo! My poszukamy czegoś wartego z zachodu. Groot? Nie połam się tam!
Musi być coś poza rupieciami w tej skadziźnie.
Jestem Groot.
Coś tam znaleźliśmy, ale znacznie mniej niż nam się należy.
Jednostki są jak roztocza w futrze. Jeśli je ma, to na pewno więcej.
Proszę bardzo, nie ma tego wiele, ale to już coś.
No i to ja rozumiem. Jednak nie jest taki zły ten plan.
Ani taki znowu dobry.
Dobra, to powinno pokryć grzywnę.
I już? Po tym, co nam zrobiła, powinniśmy zabrać wszystko.
Co ona nam zrobiła?
Dosyć!
Peterze Quillu. Nastała cisza.
Cisza i spokój, czy raczej grobowa cisza?
Niestety grobowa.
Drax, tylko mi nie mów, że nas zamknąłeś.
Ja nic nie zrobiłem.
To jest doprawdy ciekawe. Leśne zwierzątko jest bardziej niegrzeczne niż mi się zdawało. Miłego pobytu w moim skarbcu, strażnicy. To będzie ostatnie miejsce, jakie poznaliście w życiu. Szkoda tylko zapasu mojego klintarskiego gazu na tak nędznych intruzów. Tylko proszę, nie roztopcie się na moją czaszkę Gilarona.
Musimy znaleźć wyjście. Już!
To skarb i niestety trudno ją doczyścić.
Głęboki wdech, ekipo!
Też czujecie pieczenie na całym ciele?
Klintarski gaz rozkłada mat... Musimy zablokować te nawiewniki, żeby zatrzymać gaz.
Zamroź wloty gazu, Peterze Quillu!
Jestem Groot.
Groot ma rację, te żyrandole są pewnie wystarczająco ciężkie.
Ej, znalazłem więcej jednostek!
Ty poważnie szukasz teraz pieniędzy?
A co w tym złego?
W czym?
Szlak! Rozmrażają się, Quill! Musimy się stąd wynosić!
Gamora, dałabyś radę odciąć jeden z tych żyrandoli?
Uwaga!
Ha! To było bezcenne!
Drax, rzuć tym w tę ścianę!
Z całej mocy!
Wystarczy! Zwijamy się stąd!
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
To jest nas dwoje! Czy wszyscy są cali? Gamora? Drax?
Przeżyję.
Mój nabłonek jest nienaruszony.
Rocket, Groot, co z wami?
O, do żuja. Widzicie jakieś wyjście?
Ja widzę jasne światło.
Nie idź w tamtą stronę.
Pytam was, strażnicy galaktyki, ile jeszcze razy będę musiała was zabijać?
Graj na zwłokę.
Mieliście czelność, aby próbować obrabować mnie!
Żeby nie było, nie wszyscy byli do tego chętni.
Dziękuję, Quill. Pogrążaj mnie jeszcze bardziej.
Czy wiecie, co zrobiłam z ostatnimi, którzy myśleli, że jestem łatwą ofiarą?
Puściłaś ich?
Nic, jesteśmy uwięzieni.
Lady Hellbender, załatwmy to honorowo. Wyzywam panią do walki.
Honorowo. Twoja oferta jest nic nie warta, niszczyciel. Nie można uciec przed mym gniewem!
Jakoś dam radę.
Bierz ich, lokatorze!
Dobra, to jest...
Prawdziwa bestia.
Zróbmy z niej martwą bestię!
Tego tutaj trzeba rozwalać po jednej kończynie naraz.
Dalej, bierz ich!
Ta pani ma problem z wyrażaniem złości.
Mówisz to jak komplement!
No nie bądź taka, pogadajmy!
Nie gadamy! Strzelamy!
Dawaj te swoje bomby!
Zawsze myślałem, że coś mnie kiedyś zerwie.
Zawsze jeszcze możemy skończyć jako mokre plamy.
Pokaż, co potrafisz!
Jest moc!
Nie spodziewa się!
Ja! I to jest potwór wart legendy.
A my będziemy jej warci, jak go zabijemy.
Musimy je powstrzymać!
Zapłacisz za to! Teraz sama!
Bez ramion już nie będzie taki groźny.
Wracaj do nas!
Teraz! Atakuj!
Odpalaj Rocket!
Ktoś zaraz dostanie kosę.
Peterze Quillu, puść mnie do tych głupców!
Koniec zabawy! Rozwal ich!
Na porcję!
Rychło w czas!
Na śmiech jestem otwarty na rozmowy!
Mów chyba nie lubi twojego głosu.
Nie daj mu odrosnąć, Quill!
Znowu? Nie! Koniec zabawy! Rozwal ich!
Dobra, kontrola tłumu!
Pamiętajcie o tym dużym!
I uwaga na ostre wypustki!
Nie trzeba mi powtarzać!
Gamoro na plaster! Dalej! Przerośnięta ośmiornico!
Dajcie mi dojście!
Ej, Quill! Puścić fajerwerki?
Zmian!
Ej, chodźcie!
Nie mogę dłużej walczyć u twego boku, Gryzoniu! W boju jesteś nieprzewidywalny!
Niby, że ja? Ty działasz z subtelnością bezmózgiego tarana!
Daj znak, Peterze Quillu, a sam rozerwę tych łotrów na kawałki!
Ej, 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 ekipo! Po co obrzucacie się obelgami? W drużynie? Może chcecie, by nas pozabijali? Bo teraz liczy się tylko to, żeby pokonać ich razem. Kto jest ze mną?
Dziś jestem niszczycielem!
Walczymy!
Dajcie mi...
Daj mi okazję do strzału!
Mogę to zamrozić, więc ty możesz pociąć!
Lokatorku! Co oni ci zrobili?
Wal z całych sił!
Tak to się robi!
Tutaj!
Tego nam na pewno nie odpuści!
Ja!
Niech spróbuje nas znaleźć!
Zaklęci! Oto ich, mój mały!
Rób swoje, Gamoro!
Będzie ostro!
Podziwiam twoje wysiłki, Lady Hellbender!
Przecież ciągle się chowa za kimś innym! Teraz obezwładnij ich! Dalej, pieski!
Żyję po to, żeby niszczyć!
Dobra! Robimy jakieś postępy!
Oto mój... Mm, bestia nauczyła się na swoim błędzie.
Pożyw się, mój mały. Chyba próbuję się leczyć. Lokatorku! Co oni ci zrobili? To koniec! Puść na nich ogień!
One są gorące i ciężkie! Łapiesz?
Nie!
Mogą się przydać!
Tak jest.
Uważaj na bombę, Peterze Quillu!
Oto plik, mój mały!
Jestem tu.
Teraz moja kolej! Teraz obezwładnij ich!
Nie wykorzystuję swoich sił!
Czas na Draxa!
Nie ma litości!
Nie jest za późno, by to odwołać!
Oczywiście, że pluję stopionymi rdzeniami.
Robi się gorąco! Jak myślicie, jaki on miał smak?
Nie wiem, ale już go nie ma.
Załatwione!
Leci!
To zaraz wybuchnie!
Zawsze ten o i ogień!
Ten stwór drwi sobie z nas, bo się odnawia!
Zostawmy już ten kisiel, walmy w wiele!
Na plasterki!
Co teraz, Peterze? Idź do stwórcy!
Ten stwór ma straszną zgagę!
To mało prawdopodobne.
Oto plik, mój mały!
Ile ten stwór ma w sumie żyć?
Ale paskudny kosmiczny kot! Co za geniusz dał mu ostrza w środku!
Nie wiem, ale już go nie ma.
To nie boli! Aż tak! Bomba!
Jakby schłodzić tę bombę, to by się przydała!
Ktoś pomoże naszemu pniakowi?
Jestem tu. Galareta jest odporna!
No, wracaj do akcji!
Ha, ha, ha! Zbliża się koniec, Lady Hellbender!
Chyba powinniśmy zwijać się do Milano!
Żyję po to, żeby niszczyć!
Szarżuj!
Ciach! I uwaga na te bomby!
Lepiej użyć.
Trzeba zniszczyć tę galaretę!
Hej! U udało się!
Oni żyją! Ach, przyprowadzić mi Nashera!
Jazda, brać howery! Wow, udało nam się!
Jeszcze trzeba stąd uciec i to szybko.
Niech każdy zapnie pasy!
I to była jazda.
Nie czas świętować. Zrobiliśmy wielki błąd.
I zarobiliśmy kupę kasy.
Nie ma ucieczki przed gniewem Lady Hellbender.
Przekonamy się.
Co jest? Trzymajcie się!
Wasze ścierwa należą do mnie, strażnicy galaktyki.
Będzie nas ścigać na koniec wszechświata.
Mam to w dziupli. Zwialiśmy z tej kulki szlamu z kasą, prawda?
Którą przez ciebie musieliśmy ukraść.
A pamiętasz rozpierduchę na Sitopii? Wtedy nie dźwągałaś.
Lady Hellbender to nie jest bank.
Tak, racja. W takim wypadku byłoby więcej.
Ej, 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 ej. Jedna sprawa naraz.
Ona będzie chciała zemsty. Ostrzegam was.
To niech się ustawi w kolejce. Dzwonię do Ko-Rel.
Im szybciej zapłacimy, tym lepiej.
No, szybciej się skupimy na naszej nędzy.
To dziwne.
Czy myślisz tylko o pieniądzach?
Nie, często też o bombach.
I chlaniu.
Bomby z alkoholem.
Niki?
Jesteś
Połączenie coś się chrzani.
Ruszałeś dynksem?
Tak, nic. Niki, jest tam twoja mama? Muszę z nią pomówić.
Jest ze mną. I we mnie. Po waszym odlocie weszłam na pokład w strefie zastrzeżonej. Byłam tam.
Kręciłeś pokrętłem?
Na samym początku, to coś innego. Tracę połączenie, dasz mi mamę?
Wiedziałam, że
Myślę, że coś nie tak z dziewczyną.
Tak, to jest korpus Nowa.
Zrobisz coś z tym?
Tak, tak, zluzuj jajka. Zobaczę panel.
Nie emocji. I przywołać. Muszę tylko...